Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię kanapkę ze stekiem, chrustem frytkowym i sosem serowym. Będzie to taki pyszny fast food, bo już się stęskniłem. Wszystko było ostatnio jakoś tak pozamykane i nie było można wyskoczyć czy na kepsa, czy na pizzę, czy na dobrego burgera, czy właśnie na taką kanapkę. Więc postanowiłem Wam pokazać, jak ja to robię w domu. A więc zaczynamy od frytek. Ziemniaki ścieram na najgrubszych oczkach tarki. Ziemniaki starte. I teraz tak. Tu mam przygotowaną zimną wodę, do której wsypuję łyżkę soli, łyżkę cukru i sto gram octu spirytusowego dziesięcioprocentowego. Tym roztworem zalewam ziemniaki. Będą miały pyszny smak i będą chrupiące. I odstawiam. Teraz zajmiemy się sosem. Do garnka wrzucam trochę masła, powiedzmy łyżkę. Wsypuję łyżkę mąki, taką płaską. I dokładnie rozprowadzam. Niech się delikatnie przysmaży. Teraz wlewam mleko. Sos robimy bardzo pomalutku, na małym ogniu, cały czas mieszając. Pamiętajmy, że taki sos, on będzie gęstniał w momencie, kiedy zaczyna wrzeć. Wcześniej będzie cały czas rzadki i wiele osób, robiąc w ten sposób sos, popełnia błąd, bo uważa, że sos jest za rzadki i dodaje mąki, a później robi się to takie parzone ciasto, a nie sos. Dlatego należy mleko dolewać stopniowo. Teraz możemy wsypać ser. Dodaję startej mozzarelli i cheddar.
Sos musimy przyprawić oczywiście solą, pieprzem. Dodam trochę sosu tabasco, szczyptę chili i troszeczkę czerwonej papryki. To jest słodka papryka. Sos się już zagotował, więc jest gotowy. Więc spróbujmy. Jest idealny. Mm, lekko pikantny. No, bardzo dobry. Sos zrobiony, frytki namoczone. Zajmujemy się teraz mięsem. Mięso polewam oliwą. Mm, tu jest. Sypię grubą solą i czarnym pieprzem. Dokładnie rozmasowuję z dwóch stron. Tak przygotowane mięso kładę na rozgrzaną patelnię. I smażę po kilka minut z każdej strony. I teraz taka uwaga dla wszystkich. Steki smażymy tak, jak lubimy. Stopień wysmażenia zależy tylko i wyłącznie od naszych preferencji. Czy lubimy krwiste, czy półkrwiste, czy mocno wysmażone. Chociaż mocno wysmażonych to ja unikam jak ognia, bo to jest twarda podeszwa. Pięknie się zrumieniło. Usmażone mięso wykładam teraz na talerz. Pięknie wygląda, zrumienione, zobaczcie. Jest tak po mojemu. Przykrywam folią aluminiową.
Żeby odpoczęło i żeby się soki dobrze wchłonęły. Wtedy będzie bardzo delikatne. To jest bardzo ważne. I odstawiam na bok. No i teraz przyszedł czas na frytki. Jak widzicie, frytki znajdują się już na sitku. Ponieważ nie mam tutaj zlewu, żeby to odcedzić, zrobiłem to w ten sposób. I teraz frytki musimy delikatnie jeszcze osuszyć na ręczniku papierowym. Usmażone frytki wyjmujemy na ręcznik kuchenny. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają i są chrupiące. I wrzucamy kolejną porcję. Są pełne smaku. Mm. Frytki usmażone, czy chrust frytkowy. Więc teraz będziemy składali kanapkę. Sos również już podgrzałem. To na razie odstawię na bok i pokroję steki. Mięso jest jeszcze letnie, więc takie idealne do kanapki. Jak ono wyszło? Po prostu jak marzenie. Uwielbiam. Mm. Po prostu brak słów. Mięso odstawiam, biorę bułkę, bo muszę ją przekroić wzdłuż. Ona była już upieczona, więc jest chrupiąca. Podpiekać jej drugi raz już nie muszę.
Zobaczcie, jak wygląda obłędnie. I teraz tak. Lejemy troszeczkę sosu. Kładziemy trochę sałaty. Teraz mięso. Trochę pikli, żeby nadać lekkiej kwaśności. Teraz ziemniaki. Ależ one chrupią. Mm. Wygląda to już niesamowicie obłędnie. Teraz przełożę to na talerz. Mogłem od razu to robić na talerzu, ale co tam. I lejemy sos. I voilà. I te wszystkie McChickeny, McDonaldy i te inne sieciówki mogą, wiecie, nie? O, tak wygląda moja perfekcyjna kanapka. A więc spróbujmy. Mm. Coś, coś wspaniałego.
Idealne mięso. Do tego pikantny sos i ten chrust chrupiący z frytek. Mm. Po prostu poezja. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.